Planetolog, tak, gdzie mam planetę na mapie? A, no, dzięki, brawo. Mm, co ja włączyłem? Planetolog. Chcę uczyć się więcej. A, do widzenia. Brawo. Tom se z nim pogadał. No dobra. Ale tu jest planetolog. Planetolog dla wszystkich nowych graczy jest mega ważny, ponieważ pozwala nam rozwinąć umiejętności, które zwiększają wydobycie i zwiększają wydobycie i zagęszczarką, i maszynami, zmniejszają zużycie paliwa i polepszają zasięg skanera, także y, zużycie paliwa proszę. Ornitopter minus dwadzieścia, zużycie paliwami naziemnymi minus dwadzieścia, minus dwadzieścia procent również zużycie energii przy wspinaniu się, także planetolog must have, szczególnie na początku. Mega ważny gość, siedzi tu, potem jak go odkryjecie, rzeczywiście ma znacznik planetologa. Planetolog podstawy. No dobra, no to już poszukamy chyba jednak z palca tego drugiego planetologa. On, on gdzieś chyba tu jest, zaraz, on jest w imperialnej stacji numer dwa? Idzie sto dziewięćdziesiąt siedem niby. No dobra, no to polećmy do tej imperialnej stacji. Tam ktoś łazi. Tu łazi. Tak, i to nie jest planetolog. Bo bym go nie mógł zabić. To też nie jest planetolog. Ja nie mam amunicji nawet do tego pistoletu. Bosko. Ale mi się nie chce wierzyć, żeby on tu siedział, bo tu są N P C, którzy zabijają na zewnątrz. A właśnie. Ktoś tu musiał być przede mną. I byłem tu na dole. Dzisiejszy dzień jest w poszukiwaniu planetologów. I to nie jest planet... O ty, patrz, jest planetolog, a ja do niego strzelam. Sorry za nieporozumienie. Don't shoot! Idealnie na mnie zaczął krzyczeć. Oczywiście, że się dostanę do bazy. Jest fajny skuter, ktoś spadł z skuterem na dół. Pierdzielną o ziemię konkretnie.
Nawet jest nakaz egzekucji quest. Oj, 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 poszedłem z małą ilością wody. Dobra, planetolog ogarnięty. Jakby was denerwował mój szczekający pies, to nic na to nie poradzę, bo coś siedzi na zewnątrz. Ktoś go na balkon wypuścił. To wyobraźcie sobie, jak musi wkurwiać sąsiadów. Tak, tu są... E... Nie biją drugich. To jest najlepsze. Patrzcie. N P C-ty biją się ze sobą. Już tu byłem, to jest śmieszne. Pamiętam, jak tu byłem, jak miałem problem z nimi, żeby ich zabić. Bo oni tarcze mieli. A teraz to po prostu pyk. I po problemie. Tego oczarujemy. Dziabniemy. Tego dobijemy. Teraz to jest trochę łatwiej. Okej. Oj, patrzcie, zblokowała mnie. Cholera. Dobra, ja nie wiem, gdzie ja mam iść, bo tak trochę błąkam się po tej stacji. Wiem, że mam kompas i warto by iść za kompasem. Tu ktoś umarł i to ja go, i to nie ja go zabiłem. Tam ktoś klęczył, a dokładnie klęczał. Przed czym on klęczał? Przed maszyną? Modlił się do maszyny gość? Dziwny jakiś. Ale chyba idę we właściwym kierunku, bo coś się dzieje. Wyczekałem na ciebie i do widzenia. <laughs> O, jeszcze mnie ogłuszył. No, patrzcie, jakiego baga miałem. No, nie trafiłem. No giniusz. A ty do mnie nie strzelaj tyle. Patrzcie, przeżył, no. Dziabnąłem go i przeżył. A ja teraz nie mam siły na blok. Będziemy się zataczać obaj. Ja i on. Dobra, dość już. Czarujemy.
O, zabiłem gościa i dostałem dostęp. dwadzieścia pięć metrów, dwadzieścia cztery metry do próbek. Znaleźć. O, o! Czyżby moje psy szły na spacer? Czekajcie, bo drzwi zamknę, bo będą nam tu szczekać jak szalone. Dobra, jest tu. No ja wiem, no bo to czasem te questy, no...
Good, good.
Będzie tutaj opowiadać. Pięknie, dostarcz.
I knew I could count on you. Thank you, friend.
Dziękuję. Dobra, i teraz zobaczmy, gdzie można...
Location. Meet me at my camp.
W bazie na południu basenu Haga.
I don't think this is a conducive environment for learning.
A, czy muszę do domu wrócić do niego. I lecimy do niego z powrotem tu. Zobaczmy, czego on ode mnie chce. Poczekaj, bo spróbuję przeczytać, co on mówi, e, po to, żeby może wiedzieć, gdzie jest jego trzecia misja. Nie wiem, no dobrze.
Just to help.
Jeśli chcesz pomóc jednemu, co mam zrobić?
Deliver a report to my and I need you to convince him to give me access to Kynes' research.
Dostarczy raport z przełożonymi Cyprianowi i Io. Przy okazji musisz przekonać, by udzielił mi dostępu do badań, które odziedziczył jako planetolog Arrakis.
He's a product of the Regis Familia.
Wywodzi się z Regis. Dobrze. Przywilejów dobre i silnego.
But that has made him spoiled. Be careful.
Uważaj, choć Arrakis jest objęte.
The guild peace.
Okej, obrazi cię na śmierć.
Grudges. Just Shigawire reels.
Dobrze, ogarnijmy go.
They contain. He was holding court at the.
Obiecałeś mi lekcję.
I've spent so much of my recent life as a scholar that I'd forgotten what it was like to get my hands.
Tak jest.
Generations? Yes, it's why Pardo Kynes was such an inspiration.
No dobrze, gościu.
Only child, Liet Kynes.
Jestem gotowy do nauki.
A planet is
Dobra, udało się.
within.
Mam trzecie zadanie. I powinienem mieć planetologa. Ja cię, patrzcie. Lecimy. Uzysk lancy laserowej. Trzy punkty umiejętności, ładnie zżera. Plus dwadzieścia procent uzysku. Regeneracja mocy może... Uzysk co? Zdobywając zasoby za pomocą lancy laserowej. Czyli mam łącznie plus czterdzieści uzysk. Kolektora rosy nie używam. Regeneracja mocy o dziesięć procent, no przyda się. Hmm, wspinanie mamy w nosie i zmniejsza utratę maksymalnej wytrzymałości do naprawiania bonus jest. To jest super sprawa. Lecimy. Zużycie paliwa łazików, ornitoptera, promień wykrycia mam w nosie, wydobycie maszynami plus dwadzieścia procent. Gąsienika, yy, Boże, gąsiennika piaskowego jeszcze nie mam. To mnie nie interesuje.
Co tu jest? Maksymalna moc baterii. A co mnie ta maksymalna moc baterii? Zagęszczarka. Zagęszczarka. Mogłaby też się przydać. Ale tak, polecam pana planetologa. Każdemu. Specjalnie dzisiaj dla niego tu przyszedłem. Dla pana planetologa.